Cześć kochani, to znowu ja, Ewinka Mostermont. Dzisiaj jest aktualizacja. Doszły nowe konie, czy nie nowe konie, tylko doszły konie na bazarek. I sobie zobaczymy i prawdopodobnie kupimy jakiegoś. Więc tak. <clears throat> Jedziemy sobie do Moreland. O. Do Moreland. I stamtąd sobie pojedziemy na bazarek. Doszły pięć albo cztery rasy. Ale raczej pięć. I rasy, które pamiętam, to Shire, Haflinger, Irlandzki yy, i ten yy, fiński. I chyba jeszcze jeden, ale nie wiem, nie jestem pewna. No i dobra, mamy nasz piękny bazarek. No i nie ma tu żadnych innych sklepów, jest tylko ten z y, sianem. No i nasza szafa, czyli magazyn. Tutaj są no, różne wozy, a ten wóz chyba tu od zawsze stoi. Big Bony, babcia, namioty. No i teraz sobie najważniejsze rzeczy zobaczymy, czyli nasze konie. Na początku zobaczymy... A, kop irlandzki jeszcze jest. Haflinger. Yy, koń fiński. To Haflinger i koń fiński kosztują czterysta dziewiętnaście, a kop islandzki czterysta sześćdziesiąt dziewięć. Jest przeceniony z osiemset pięćdziesięciu. Haflinger z dziewięćset na czterysta dziewiętnaście. Koń fiński z osiemset pięćdziesięciu na czterysta dziewiętnaście. I Shire z dziewięćset na czterysta sześćdziesiąt dziewięć. I ja się zastanawiam nad albo Shirem, albo koniem fińskim. Ale myślę, że zdecydujemy się na konia fińskiego. I jeśli dobrze pamiętam, to ten oto jest z, ym, jest z aplikacji. A mi się najbardziej podoba ten albo ten. No nie wiem. Ale chyba ten. Wstęp ładny mam. Kłus też taki fajny, taki trochę wydłużony. Galop ładny. Cwał. Szybki cwał. I sztuczka. Mi się jego mega sztuczka podoba. W sensie wiem, że nikt podobnym sztuczkę ma dzikusek. Ale no, mi się mega podoba. Zobaczmy jeszcze grzyw.
To jest taka jakby początkowa, taka dla każdego, kto kupi tego konia. I koń jest oczywiście od siódmego poziomu. Jest taka krótka, ale moim zdaniem ta krótka zmienia trochę urok tego konia, więc na pewno jej nie. Są koreczki, szczerze mówiąc na razie mi się najbardziej w tej podoba. No nie wiem co powiedzieć, za bardzo w innych grzywach nie, jeśli już to jeszcze w tym irokezie, ale najbardziej w tej jakby pierwszej. A jeszcze nie wiem, czy tą maść kupimy. W ogóle co mu się tu przerwała mu się latarnia. A przeglądaj jeszcze raz, bo jeśli jeszcze bym albo chciała tego czarnego, albo tego. Ale też mi się szare jerki podobają. Ale myślę, że szajera sobie dzisiaj odpuścimy. Jeśli bym chciała, to tego albo tego, albo no zwykłego. I myślę, że sobie kupimy tego fińskiego. W sumie Haflingera nie. Koba irlandzkiego też nie chcę. No więc zostaniemy przy tym koniu fińskim, a że do tego mam największy taki sentyment, więc kupimy tego. I tak. Atrybuty. Siła cztery, posłuszeństwo dwa, szybkość zero, wytrzymałość zero, zwinność jeden. Ograniczenia. Poziom szósty, reputacji żadnej nie trzeba mieć. I teraz Wam przeczytam jego opis. Opis. Z kraju ogromnych lasów, wielkich jezior i śnieżnej zimy pochodzi nordy, nordycki wierzchowiec o twardym charakterze. Oto niewielki, ale potężny koń fiński. Dzieje tej rasy są niezwykle, po, niezwykłe, ponieważ jej rozwój łączy się z historią Finlandii. Historią Finlandii. Ten silny koń fantastycznie się przystosował do wciąż zmieniających się warunków życia Finów. Musiał szybko przyzwyczajać się do zmian, nabywając wyjątkowe umiejętności. Był, koń, był koniem jeździeckim i kłus, kłusakiem, a także wierzchowcem pociągowym i kucem. Jor, jorwickie konie fińskie to, to zwierzę niezwykle wszechstronne, które prowadzi się w wielu sytuacjach, od jazdy przełęczowej przez standardowe przejażdżki po zajęciach w szkołach jeździeckich. W Finlandii wierzchowcy są, to są najbardziej znane w, z udziału w letnich mistrzostwach kłusa. Kuninkursavit.
Jednak rasa ta miała też swoje problemy. Mechanizacja rolnictwa i zniknięcie fińskiej kawalerii w dwudziestym wieku spowodowała znacznie mniejsze zapotrzebowania na usługi konia fińskiego. Pomimo tego ludzie nie pozwalali mu popuścić w zapomnienie. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym utworzono księgę hodowlaną fińskich koni wierzchowych, a uznane czterech różnych rodzajów konia fińskiego sprawiło, że dziś rasa ta liczy sobie około dwadzieścia tysięcy zwierząt. Najszlachetniejszym umaszczeniem konia fińskiego są różne odmiany kasztanowego, jednak wierzchowce te mają także podstawowe barwy takie jak kary czy winiady. Często też można u nich spotkać białe łaty na, na nogach i pysku. Wytrzymałość, siła, wytrzymałość, siła i mocne kopyta tych koni sprawiają, że są idealne do jazdy po każdym rodzaju terenu spotykamy, spotykanym na Jorviku. Więc jeśli szukasz puszystego twardziela, który dostosuje się do każdych warunków i wszędzie będzie się wyróżniał, koń fiński będzie idealnym towarzyszem. No i to jest opis naszego konika pięknego. I grzywę sobie zostawimy tą zwykłą. I maść tą kupimy. Więc personalizuj i kup. I tak, to będzie młody, bo mi się taki kojarzy z takim troszkę, no, bardzo młodym koniem. I nie wiem, jak go nazwać. Zobaczymy, czy da się... Honey? No nie da się Wolej, ale da się Emerald Forest. Wiem, że tu gdzieś było. Chociaż może nie. Achil. Flash, Flake, Fish, Finder. Dobra, chyba nie. A Toffee? Dobra, wiem, coffee będzie. To będzie coffee. To będzie po prostu coffee. Tu dajemy zero. Ja lubię taki bardziej jedno imionowy. I spersonalizuj i kup. To jest generacja trzecia. Ja chcę zobaczyć tą całą animację. No ale słodziak. No nie, nie zdjęłam sprzętu, więc wyślemy do stajni ciebie.
Matalekamasana.
I tak. Kupiliśmy naszego konika. No tutaj te koby ir- irlandzkie. No to fajnie robią rzeczy, ale mi się za bardzo nie podobają. Tak, więc teraz zbieramy sprzęt i jedziemy do naszej stajni, by dosiąść tego pięknego cudaka. I tak, jeszcze jest jedna rzecz. Na te konie niektóre sprzęty nie pasują, na przykład jakieś nowsze ogłowia czy coś w tym stylu. No więc też taki minusik, ale to nam nie przeszkodzi. Ja i tak często na koniach jeżdżę jak w ogóle na okręg. Zobaczymy, gdzie on stał. W ogóle ten koń jest mega fajny. I tu też jest takie dla mnie trochę wynagrodzenie, taki przywilej, bo wytrenowałam w ostatnim czasie bardzo dużo koni. I nasz Kofi jest tutaj, więc go damy zamiast jakiejś, w sumie tu nie ma, o, zamiast Nolikera, ale pójdzie tutaj naprzód. Patrz. Mam tyle wytrenowanych, ale trenuję dalej. I tutaj jest nasz piękny koficzek. Jaki on jest słodziak. Zobaczcie na je, niego. Zaraz pierwszy raz usiądziemy. To będzie taka chwila uroczysta. Na pewno będzie z nim jakiś R L P. No i ma drugi poziom. Piękny konik. O, Belguś się jeszcze załapał. No fajnie. O. Ja zawsze robię przy ewolucji, tym bardziej pierwszych koni. W sensie, no z pierwszym, prze, z, koni z pierwszą ewolucją. Nie podoba mi się to, czemu on ma... W sensie, może to jest jakaś odmianka, ale nie, ta latarnia mogła być... No. Nie no, nie zdążyłam zdjęcia zrobić. Proszę, zrób tak nóżką jeszcze raz. Proszę cię. Proszę, mamusia prosi. No i taki mi się... Tak on wygląda. Nie jest taki mały, bo to nie jest kucyk. Ale staniemy sobie przy Belgu na przykład. No jest mniejszy. W kłębie jest... W sensie Belg ma też większą głowę. Jakoś w kłębie się mega nie różnią, ale Belg ma też dłuższą głowę i dlatego się tak wydaje. Piękny. Sobie wybierzemy jakiś sprzęt i zobaczymy, czy na pewno na niego nowe ogłowia nie pasują. <gasps> Ej, to pasuje, to możliwe, że pasują. Nie, to już nie pasuje. A to? Ale patrzcie, to pasuje. Tylko ten konik to jest taki słodziak i myślę, że do niego to nie pasuje.
A to... O, to by pasowało. Bardziej to by to. Yy, takie starsze po prostu, w sensie nowsze, takie nowe, nowe nie pasują. To pasuje, ale wydaje mi się, że najbardziej to to. Teraz trzeba taki jasny, chyba że jakiś halterek. No w sumie w niebieskim ładnie wygląda. Tylko czy ja będę miała czaprak jakiś taki, który będzie do niego pasował niebieski. Ten nie pasuje, zimowego nie będziemy. No ten pasuje, ale nie. Widzicie, no czapraki nie pasują. Sprawdźmy, jakie czapraki pasują. W sumie ten pasuje, więc chyba, że mam jakiś ciemniejszy ten halter. Ten by chyba bardziej pasował, no. I jeszcze jakieś siodło to nie pasuje. Nie pasowało. Siodło chyba, z siodłami nie ma chyba problemu. Ale ja wolę czarne. Albo brązowe. Dobra. Jeszcze, czy będzie mógł... U, o, może ochraniaczki, a owieki? Nie, owiek chyba nie. Chyba, że takie... A nie, może, tylko starsze. Te pasują. Tylko teraz jeszcze outfit dla naszej postaci. Y, sweterek bym wzięła. W sensie wiem, że już nie zima, ale bym wzięła. Y, I teraz będziemy w najbliższym czasie jeździć właśnie na tym koniu. Ten toczek bym zostawiła, bo w sumie mi za bardzo nie przeszkadza, chyba że taką czapkę. W sumie czapkę sobie weźmiemy. I buty, bo nie chcę mieć takich jeszcze zimnych. Jeszcze poczerpiemy. W sumie śniegu już nie mam. Ale można, nikt nie zabroni nam poczerpać. Czy jakiegoś zwierzaczka. W sumie kotka bym mogła wziąć, tylko czy on mi będzie pasował? Prędzej, nie no, tą wiewiórkę. Chociaż... Dobra, nie chcę. I piękny nasz Fińczyk. Mega ładny. Na pewno będę na nim teraz jeździć. Wychodzimy z tej i ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcineczku. Papatki!